Hej, witam was wszystkich. Ja jestem Divioner, a to będzie poradnik. Poradnik odnośnie modyfikacji. Otóż, o co mi chodzi? Chciałbym wam pokazać, jak możemy poprzez Nexus Mod Menager pobierać mody ze strony Nexus Mod. Tak, ze strony Nexus, gdzie są udostępniane masy ogrom modów do wszystkich praktycznie gier. Nexus Mod Menager tutaj już mam go zainstalowanego, nie będę pokazywał specjalnie, jak zainstalować, ale on już podczas instalacji, po instalacji sam wyszukuje gry na komputerze, gdzie mamy zainstalowane odnośnie tych, żeby modyfikacje można było wgrać. Tutaj przykładowo mam Fallouta trzeciego, tak więc te mody musiały zostać najpierw pobrane. Otóż ja znalazłem sobie, najlepiej jeżeli chcemy jakieś mody graficzne czy coś, to po prostu znaleźć sobie w Google jakąś listę sprawdzonych modów. Ja tu znalazłem właśnie listę modów, który polecił jakiś tam Holden, autor, nie wiem. Tak więc tutaj mamy dźwięki, grafika, podzieli wszystko ładnie, tak więc weźmiemy sobie grafika, rośliny, a raczej dobra, rośliny, no chodzi ogólnie o moda. Przechodzimy w link. Przerzuci nas do nexus.com Fallout 3 mods. Tak. I tutaj mamy pokazane zdjęcia, fajnie, ładnie. I tak, klikam sobie download przez Nexus Mod Menager. Tak, i pobiera nam automatycznie przez Nexusa i od razu zainstaluje nam, przerzuci nam, wypakuje nam ten plik, ten mod do miejsca, w którym on musi tam być, żeby działał. Tak? Są niektóre mody na jakieś, nie wiem, animacje czy coś, które trzeba ręcznie wygrywać, ale te mody na grafikę, na bronie i zbroje i inne tego typu rzeczy możemy bezproblemowo pobrać sobie ze strony Nexus Mod poprzez właśnie Nexusa Mod Menager. Wystarczy, że klikniemy download, tak, no ja tu już mam pobrane, ale dobra, jeszcze raz kliknę. To nam się od razu tutaj łączy z Nexusem i dodaje nam do kolejki pobierania modów. Ten mod się już pobierze, to wybieramy sobie miejsce, w którym do jakiej on, to będzie pokazane, gdzie zostały pobrane nowe mody. Jak zostały pobrane nowe mody, to będziemy mieli na przykład odnośnie tych tekstur, gdzie to było.
Tu mamy 20-24 mody na tekstury. Jeżeli tutaj pojawi się jakiś nowy pobrany mod, będzie tutaj plus 1. Klikamy sobie tutaj, żeby zainstalować tego moda, żeby go uaktywnić, musimy dwa razy kliknąć. Ja już mam wszystkie zaktualizowane, ale wezmę, zdeaktualizuję, czyli tak, już mod nie działa w tym momencie, nie mam go. Klikając dwa razy, bierzemy jest tu all i mod został pozytywnie zatwierdzony, tak? No i mody już tutaj te działają, są włączone. Tutaj mamy pluginy i jak mamy mody powygrywane, tutaj te pluginy też włączamy wszystkie. Nexus Mod już jest nam niepotrzebny w tym momencie. Jak pobieramy wszystkie mody właśnie tak, że klikamy tylko download przez Nexus Mod Menager i to już automatycznie wszystko pobierze i wrzuci w folder, który ma być wrzucony. My tylko sobie zatwierdzimy, które mody chcemy. Jeżeli nie ma tutaj download Nexus Mod Menager, klikamy download manual i tutaj będziemy mieli opcję download with manager, tak? Bo są takie mody, gdzie nie ma po prostu tutaj tego okienka, ale można je pobrać przez Nexusa, tak? No dobra, to by było na tyle chyba, jeśli chodzi o Nexus Mod Menager i akurat tutaj był Fallout 3. Bo jest ogrom tych i wszystko pobieramy sobie bezproblemowo, klikamy tylko i tutaj do kolejki dodaje nam, pobiera i jest gitara. No i co? To może pokażę jeszcze Fallouta, włączę jeszcze, gdzie mniej więcej musimy włączyć te mody ewentualnie. Klikamy sobie w pliki danych i tutaj mamy wszystkie te pluginy, które włączamy sobie tutaj też. Tak. No. Okej. Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o Fallouta trzeciego, tak więc o mody, w ogóle o wgrywanie modu przez Nexus Mod Menager, tak więc trzymajcie się, czołem.